dwadzieścia dziewięć zespołów z placówek oświatowych wzięło udział w tegorocznej edycji konkursu Szkolny Karmnik Zima dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Podsumowanie dwudziestej drugiej edycji odbyło się w czwartek dwudziestego ósmego maja w Kozienickim Domu Kultury. Przybyłych powitała dyrektor K D K Elwira Kozłowska. Oprócz zwycięskich zespołów i ich opiekunów w rozstrzygnięciu konkursu udział wzięli także Robert Belina, zastępca dyrektora Mazowieckiego Zespołu Parków Krajobrazowych, Beata Waluś, kierownik Kozienickiego Parku, przedstawiciele nadleśnictw Kozienice i Zwoleń, przedstawiciele Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych oraz władz samorządowych z Garbatki i Jastrzębi. Zanim wyłoniono laureatów, komisja w okresie zimowym odwiedziła wszystkie placówki biorące udział w konkursie. Sprawdzano estetykę wykonania i lokalizację karmnika, rodzaj stosowanej karmy oraz dokumentację akcji dokarmiania i ochrony ptaków, wśród której znalazły się gazetki szkolne, kroniki, fotografie czy zeszyty obserwacji. Prowadzone były również prelekcje na temat właściwego dokarmiania ptaków w czasie zimy i rozpoznawania gatunków będących gośćmi w karmnikach. Podczas rozstrzygnięcia konkursu nie zabrakło występów artystycznych. Przed zgromadzonymi zaprezentowały się dwie grupy baletowe z zespołu Motylek oraz solistka Aleksandra Waluś. Zostali oni przygotowani przez instruktor tańca w K D K Helenę Szamańską. Następnie zgromadzeni obejrzeli przedstawienie Kochajmy Ptaki przygotowane przez dzieci z publicznego przedszkola numer trzy z oddziałami integracyjnymi pod kierunkiem pani Agnieszki Wójcik. Po występach przyszedł czas na wręczenie zwycięzcom nagród rzeczowych i książkowych oraz pamiątkowych dyplomów. W pierwszej grupie wiekowej przedszkola komisja przyznała pięć równorzędnych nagród. Otrzymały je zespół z publicznego przedszkola numer jeden pod Topolą w Kozienicach, przedszkolaki z Pionek z przedszkola numer dwa, grupa reprezentująca przedszkole numer jeden w Zwoleniu oraz przedszkolaki z Jedni Letnisko i z przedszkola samorządowego w Garbatce. W drugiej grupie wiekowej szkoły podstawowe też przyznano pięć równorzędnych nagród. Otrzymały je szkoły w Bogucinie, Jaroszkach, Augustowie, Czarnej i Natolinie. W trzeciej kategorii osoby niepełnosprawne nagrodę otrzymał warsztat terapii zajęciowej w Pionkach. Laureaci oprócz pamiątkowych dyplomów mieli także wręczane nagrody rzeczowe, między innymi hulajnogi, plecaki, zegarki oraz książki o tematyce przyrodniczej. Organizatorami konkursu byli Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych, w tym Zespół do Spraw Kozienickiego Parku Krajobrazowego, Kozienicki Dom Kultury oraz Nadleśnictwa Kozienice, Radom i Zwoleń. Konkurs skierowany był do dzieci w wieku przedszkolnym oraz do uczniów szkół podstawowych znajdujących się w granicach Kozienickiego Parku Krajobrazowego i jego okolicy. W tym roku po raz pierwszy udział w nim mogły wziąć także osoby niepełnosprawne. Rozstrzygnięcie poprowadziła pani Beata Waluś z Kozienickiego Parku Krajobrazowego.